Scena czwarta. Sala królewska w Gneźnie, tron w głębi, kanclerz u stóp tronu. Panowie państwa. Wawel dziejopis. Paź. Dwór. Sędziowie. Kanclerz. Wszystko gotowe na przyjęcie pana. Zasiądźcie teraz ławy po urzędzie. Przy samym tronie wodzowie i sędzie. Szafarze zboża, dolewacze dzbana. Niech wszystkich razem nowy król powita. Wchodzi goniec. Goniec. Świetny urzędzie, wieść przynoszę ważną. Nasz król, pan nowy, kobieta. Kanclerz. Kobieta. Wszyscy. Królem kobieta. Kanclerz. Niech będzie odważną. Jak była Wanda, niech tak dobrą będzie. Ale szczęśliwszą. Goniec drugi wchodzi. Goniec. Prześwietny urzędzie. Królowa weszła już do bram stolicy. Kanclerz. Każcie, niech wszystkie serca na dzwonicy biją dzień cały, tak jak serca ludu. Pierwszy z panów. Wieszczbiarz nie może wytłumaczyć cudu. Co się ukazał dzisiaj narodowi. Lud niespokojny. Kanclerz. Co za cud. Pierwszy z panów. Nad opis. Jeżeli chcecie, to go wam opowie. I w księgi wpiszę szlachetny dziejopis. Królów na Gneźnie. Kanclerz. Przemądry Wawelu. Czy sam widziałeś? Wawel. Co widziało wielu. Mogę poświadczyć jak świadek naoczny. Dnia tego ranek był po stronach mroczny. Lecz się wyjaśnił ku wschodowi słońca. Więc jak widziałem prawie sam, od końca niebios, skąd błyszczy gwiazda Oryjona. Wyleciał, lecąc sznur żurawi biały. A na nim wisząc za śnieżne ramiona. Mglista niewiasta. Kanclerz. I wszystko widziały twe własne oczy, przemądry Wawelu. Wawel. Nie ja widziałem, lecz widziało wielu. Mogę przyświadczyć na rzecz z mego czasu. Paź. Ja sam widziałem z goplańskiego lasu. Za żurawiami lecącą dziewczynę. Ta na ostatnią orszaku ptaszynę. Padając, białe zawiązała rączki. Za szyję ptaka, a głową do ziemi. Sypała włosów rozwite obrączki. Jasne jak słońce i tak na warkoczu. Gdy promieniami rozlał się złotemi. Leżała płynąc. Kanclerz. Trzeba dziecka oczu. Aby na szmatach niebieskiego płótna obraz widziały. Ściemnia się jak przed burzą. Jeden z panów. Co to? Ciemność smutna. Na tron nam upadła i nam na oblicza. Jak zaćmionego słońca tajemnicza. Zieloność, blondzi staniemy przed panią. Kilku. Okropna ciemność. Wchodzi strażnik wieży. Strażnik. Nad blaszaną banią królewskich zamków, skąd w niebo wytryska igła złocona okropnych murzyska. Wokoło się czarnym owinęły wiankiem. I coraz grubsze już wiszą nad gankiem, gdzie ustawiona muzyka królewska. A cała nieba równina niebieska. Jakby się z jednej urągała chmury. Kanclerz.
Bijcie w dzwony. Strażnik. Łono ma z purpury. Ognistej. Kanclerz. Deszczu potrzeba, niech pada. Strażnik. Na czarnym wozie jakaś jędza blada. Stu żurawiami wywieziona z piekła. Wężami stado wędrujące siekła. I kierowała nad zamek do chmury. Siedzi w mgle teraz, ale jęk ponury. Piekielnych ptaków z mgły się wydobywa. Słyszycie? Słychać jęk zwierzy. Kanclerz. Prawda, jakiś jęk nieznany. Panowie. Zrywając się z ław. Okropność. Kanclerz. Niech się żaden z ław nie zrywa. A ty, strażniku, musiałeś być pijany. I sam stworzyłeś wieść o czarownicy. Strażnik. Ja sam widziałem i lud z okolicy. I lud gnezneński. Okrzyki. Za sceną. Niech żyje królowa. Balladyna wchodzi w królewskim ubiorze, w koronie. Kostryn w zbroi. Lud. Kanclerz. Pani. Niech będzie poświęconą głowa. Co nam przynosi koronę popielów. Witaj i panuj tak mądrze i szczodrze. Ażeby z Bogiem do najświętszych celów lud prowadziła. Przewiąż się na biodrze. Szatą czystości, czoło wznieś do nieba. Daj łaskę winnym, daj łaknącym chleba. A wszystkim niechaj rządzi sprawiedliwość. Balladyna. Z tronu. Cóż mam uczynić? Kanclerz. Praw naszych gorliwość. O dobro ludu stanowi od dawna, że król, nim siądzie do pierwszego stołu, nim da spoczynek strudzonemu czołu, które uciska w dzień korona sławna. Wprzódy na ławie sądowniczej siada i rozwiązuje kryminalne sprawy. Balladyna. Niech się tak stanie, jak wasze ustawy każą. Kostryn chwieje się i pada. Jeden z panów. Co to jest? Wódz błędnie i pada. Balladyna. Przystępując do leżącego Kostryna. Co to się znaczy, słabo ci? Kostryn. Umieram. Balladyna. Panie mój. Drogi. Kostryn. Precz. Jędzo trująca. Zrzućcie ją z tronu, ja pierwszy otwieram. Grobowiec ciemny dla ludzi tysiąca. Co będą żyli pod nią? Balladyna. On w malignie. Wynieść go. Wynieść. Ciało jego stygnie. Niech lekarz jaki uzdrowi go, za to połową kraju zapłacę. Lekarz. Już skonał. Wynoszą ciało Kostryna, lekarz idzie za nim. Kanclerz. Pani, okropną zasmucona stratą. Znoś ją cierpliwie. Bóg ciebie przekonał. Na samym wstępie u złotego tronu, że przy tych szczeblach stoi widmo zgonu. I czeka na nas. Balladyna. Do siebie. Już przeszłość zamknięta. W grobach. Ja sama panią tajemnicy. Głośno. Każcie wojennym brańcom rozkuć pęta.
Zastawić stoły na rynkach stolicy. I dawać co dnia dla żebraków strawę. Kanclerz. Wdzięczność i sława tobie. Balladyna. Ja o sławę nie dbam, a wyższa teraz nad sąd ludu. Będę, czym dawno byłabym, zrodzona. Pod inną gwiazdą. Życie pełne trudu. Na dwie połowy przecięła korona. Przeszłość odpadła jak od płytkiej stali, którą po stronie jednej ośliniła. Żmija, połowa jabłka leci zgniła. I czarna jadem. Wyście mnie nie znali. Taką jak byłam, niech więc lud nie śledzi przeszłości mojej. Wiecie, kom wyznała. A resztę wyznam księdzu na spowiedzi. Hektarów. Jeszcze jedno, poszukajcie ciała grafę Kirkora między gęste trupy. I na ten wzgórek, gdzie już tylko słupy brzus odrąbanych mieczami się biela. Zanieście Mary z jedwabną pościelą. Na tej pościeli przynieście śpiące zwłoki Kirkora. Niech ludu tysiące płacze przy marak tego, co z orężem poległ mym wrogiem, a był moim mężem. Zaprawdę mówię, ja, po grafie wdowa. Lecz niech nie roi bajek tłum gawiedzi. Co miała wyznać, wyznała królowa. A resztę powie księdzu na spowiedzi. Teraz, kanclerzu, wywołaj przede mnie zbrodniów, na pierwszym siedzę trybunale. Jeśli fałsz wydam, niechaj będzie ze mnie. Gniazdo robaków. Niech się ogniem spalę. Ani mnie ujmie dobroć, ani trwoga. Ani odwiodą ludzie, ani czarty. Przysięgam sobie samej, w oczach Boga, być sprawiedliwą. Kanclerz. Woźni. Woźni. Sąd otwarty. Kanclerz. Oto jest księga praw. Oto Zbawiciel. Na suchym drewnie krzyża rozpostarty. Ucałuj księgę i krzyż. Woźny. Oskarżyciel. Staje lekarz zamkowy. Kanclerz. Ktoś jest. Lekarz. Królewski lekarz. Kanclerz. O co sprawa? Lekarz. O jadotrucie. Kanclerz. Na kim? Lekarz. Na Kostrynie. Twój wódz, o pani można i łaskawa. Otruty skonał, wielki rycerz ginie. Od jadu, co zały się ludomorem. Na jego ciele żelaznym kolorem wyszło tysiące plam, skonał otruty. Kanclerz. Kogoż posądzasz? Lekarz. Niech sąd szuka winnych. Balladyna. Zbrodniarz nieznany? Odłożyć do innych sądów tę sprawę. Niech ma czas pokuty. Kanclerz. Zwyczajem kraju jest, mościa królowo, wydawać wyrok choćby nad nieznanym. I zawieszony miecz trzymać nad głową tajnego zbrodnia, aż będzie schwytanym. I da nam gardło. Balladyna. Są jednak zbrodniarze. Wyżsi nad wyrok, święci jak ołtarze. Niedosięgnieni. Kanclerz. Takich Bóg ukarze. Do ciebie ziemski wyrok dać należy.
Szczero sumienny. Balladyna. Cóż wyrzekły prawa? Kanclerz. Jeżeli który z szlachty i z rycerzy trucizną gorzką na życie nastawa, równego sobie i dopełni czynu, to kara miecza. Jeśli zaś kto z gminu otrucie spełni. Balladyna. Dosyć. Kanclerz. Sądź, królowo. Niechaj u ciebie mniej waży praw słowo niż głos sumienia. Balladyna. Skończmy. Otrawiciel winien jest śmierci. Kanclerz. Na zamkowym progu otrąbić wyrok. A jeżeli mściciel kat nie wypełni, zostawiamy Bogu. Słychać trąby. Niech teraz stanie drugi oskarżyciel. Wchodzi Filon z nożem i z dzbankiem malin, ubrany w kwiaty. Ktoś jest. Filon. Cień tego, czym byłem. O! Smutki. Wyście mi pamięć odjęły na wieki. Dręcząc pamięcią. Jak one zabudki. Trącane ciągle od płynącej rzeki. Znajdują radość w ciągłym kołysaniu błękitnej fali, tak ja, bity falą płynących smutków, we łzach i w niespaniu. Ulgę znajduję. Kanclerz. Prawodawczą szalą. Nie można ważyć tego człeka mowy. Tłumacz się jaśniej. Filon. Oto malinowy dzbanek, a oto nóż. A te maliny były pod głową zabitej dziewczyny. Nóż był w jej piersiach. Niechaj z tego dzbanka wypłynie nowy Eurota z płaczu. Niech zaprowadzi smutnego kochanka falą przejrzystą do kochanki grobu. A ja mu powiem, strumyku tułaczu. Dzięki ci wieczne, w grobie dla nas obu będzie spoczynek i cichości morze. Przebacz, Apollo, promienisty Boże, że łzy przyszedłem przed ludźmi wylewać i smutek z nimi łamać jako chleby. Przychodzę ludziom smutną pieśń wyśpiewać. Przyszedłem jako Orfeusz w Ereby prosić Plutona, by mi wrócił żonę. Słuchajcie. Ona żoną moją była. Żoną mej duszy, dziś jedna mogiła zamyka białe ciało, zakrwawione tym nożem, patrzcie. Oto na tym dzbanku znalazłem martwą o wiosny poranku. Zabitą nożem. Kanclerz. W tej zawiłej skardze czuć zbrodni zapach. Balladyna. Kanclerzu, ja gardzę szalonych ludzi zaskarżeniem. Kanclerz. Pani. Sąd winien śledzić do ostatka, ani pogardzać smutnym psa na kogo wyciem. Wieńcze, pasterzu, rozstała się z życiem twoja małżonka? I znalazłeś ciało nożem przebite. Kiedy to się stało? Filon. Trzy razy księżyc i gwiazdy pobladły przed Apollinem. Kanclerz. Mów, na kogo padły twe podejrzenia o zabójstwo krwawe? Filon. Ach. Parki, parki, parki. Niełaskawe. Przecięły srebrną nitkę jej żywota.
Może też z nieba jaka gwiazda złota. Pozazdrościła mej kochance blasku. W oczach i oczom zawrzeć się kazała. Kanclerz. Gdzież ją znalazłeś? Filon. W dumającym lasku. Pod cieniem wierzby rozpłakanej spała. Snem nieprzespanym. Kanclerz. Zawikłana sprawa. Wydaj, królowo, wyrok na nieznanych. Racz się sumienia. Balladyna. A jak sądzą prawa? Kanclerz. Za śmierć chcą śmierci. Balladyna. Z tych pozabijanych. Nie będziem mieli prochu ani ćwierci. Kanclerz. Wydaj sumienny sąd. Balladyna. Winna jest śmierci. Kanclerz. Winna. Więc sądzisz, że zbrodniarz niewiasta? Balladyna. Sądzę, jak sądzę. Kanclerz. Niech ludowi miasta otrąbią wyrok na zamkowym progu. Katowi zemsta należy lub Bogu. Trąby. Niech teraz stanie oskarżyciel trzeci. Wchodzi ślepa wdowa, matka Balladyny. Ktoś ty jest? Wdowa. Wdowa. Kanclerz. Na kogo? Wdowa. Na dzieci. Skargę zanoszę. Mówią, że królowa. Piękna jak anioł, niechaj ona sądzi. Miałam dwie córki, stara, biedna wdowa. Żywiłam obie. Jak to często błądzi. Człowiek na ziemi, czekając pociechy. Młodsza uciekła spod matczynej strzechy. Niedobre dziecko. Lecz druga, o Boże. Królowo moja, ty jak anioł biała. Sądzie ty sama. Druga poszła w łoże wielkiego grafę, bogdajbym skonała. Jeśli ja kłamię, graf ją wziął za żonę. Królowo moja, bogdaj ci koronę. Bóg wiecznie trzymał na tej mądrej główce. Osądź. W tej drugiej córce jak w makówce. Było rozumu. Graf ją kochał bardzo. Ale ja matka kochałam jak matka. Aż tu w jej zamku już służalce gardzą. Biedną staruszką cierpię do ostatka. Wzgardę służalców grób był dla mnie blisko. Aż tu mnie jednej nocy te córczysko w obliczu ludzi zaprzało się głośno. A córko, mówię, bądź ty litośną. Dla starej matki, co już bliska truni. Była noc straszna i deszcz, i pioruny. Pioruny i deszcz, i ciemno, i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze. W noc i w pioruny, i w burze, i jeszcze. Głodną kazała. Niech jej Pan Bóg Stwórca przebaczy. Głodną wypędzić z podwórca. Do lasu. Wiatr mię poniósł za łachmany. Piorun wypalił oczy. O! Różany! Mój królu! Złoty mój panie! Litości! Kanclerz! Pani, ty milczysz. Takiej nieprawości. Mszczą się okropnie nasze mądre prawa. Balladyna. Przecież nie śmiercią. Kanclerz. Lechitów ustawa. Śmierć przepisuje na niewdzięczne dzieci. Niechaj cię księga naszych praw oświeci. Czytaj i czytaj we własnym sumieniu.
A ty, staruszko, nazwij po imieniu wyrodną córkę, a kat ją ukarze. Chociażby z pierwszym grafem państwa w parze. Los ją powiązał. Powiedz grafem miano. I córki imię, a prawa dostaną. Przez mury zamku jej serca i głowy. Wdowa. Co? Śmierć na córkę. Panie, bądź mi zdrowy. Żegnaj, królowo, ja wracam do boru. Będę żyć rosą. Kanclerz. Podług ustaw toru. Kto zaniósł skargę, odstąpić nie może. Wyznaj. Wdowa. Nie. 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 Kanclerz. Wziąć na tortur łoże. I wszystkie stawy jej w żelazne kleszcze. Cóż. Wyznaj, stara. Wdowa. Nie, panie. Kanclerz. Raz jeszcze. Pytam się ciebie o imię złej córy. Wdowa. Ona niewinna. Kanclerz. Wziąć ją na tortury. Wdowa. Wydzierając się straży. Królowo moja, zlituj się. Ja stara. Ja bym być mogła matką twoją. Boże. Ty nic nie mówisz. Nic. To jakaś mara. Straszna na tronie. Więc ja się położę. Na tych żelazach i skonam, a w niebie Bóg wam odpuści. Kanclerz. Wygadasz w boleści. Wdowa. Panie mój. Jasny panie. I u ciebie. Żelazne serce. Odchodzi ze strażą. Kanclerz. Praw się trzymam treści. A za to niech mnie wielki Bóg obwini. Lub uniewinni. A ty, monarchini. Wiedz, że mam serce pełne łez, goryczy i przerażenia. Słychać jęk. Co to jest? Żołnierz. To krzyczy. Stara kobieta. Kanclerz. I nic nie wydała? Żołnierz. Nic. Kanclerz. Poczekajmy. Balladyna. Z mego teraz ciała. Kat zrobił sercu torturę, rozciąga. Wody. Podają pić. Żołnierz. Już zdjęta z żelaznego drąga. Balladyna. Już. Powiedziała co w bolach. Żołnierz. Umarła. Balladyna. Umarła, mówisz? Żołnierz. Jak ją kat położył na tortur kleszczach, to oczy zawarła. A patrząc na nią, kto by się pobożył, że to kościany Chrystus był bez ducha. Każda kosteczka wywiędła i sucha. Przez rozciągniętą skórę wyglądała. Prosząc o litość. Kanclerz. I nic nie wydała? Żołnierz. Umarła cicho. A na suchej twarzy. Dwa wykopała dołki śmierć kościana. I w obu dołkach stoją łzy. Balladyna. Od rana. Siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy tak nie pracuje długo i tak znojnie. Już noc, panowie. Kanclerz. Nie, to czarna chmura. Wisi nad zamkiem. Poradź się spokojnie. Twego sumienia, czego wartą córa, dla której matka taką śmiercią kona. Balladyna.
Wy ją osądźcie. Kanclerz. Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym. Ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona na węgiel piekielny. Osądź ją. Wszyscy. Osądź. Kanclerz. Jak Bóg nieśmiertelny. Winna jest sądu. Wszyscy. Pociąć ją na ćwierci. Kanclerz. Radź się sumienia i sądź. Balladyna. Po długim milczeniu. Winna śmierci. Piorun spada i zabija królowę, wszyscy przerażeni. Kanclerz. Król kobieta piorunem boskim zastrzelony. Zamiast w koronacyjny bić w pogrzebu dzwony. Koniec aktu piątego.